Dzień dobry, tutaj Nagrody Filmowe TV. Ja jestem Alan, jestem dzisiaj sam, jestem chory, dlatego taki głos. I dzisiaj odcinek trzeci naszej serii Co nowego w sezonie. I co nowego w sezonie? No, wydarzyły się dwie rzeczy tak naprawdę. Ale chciałem nominacje satelitów omówić dzisiaj na żywo, bo jeszcze ich nie znam. Widziałem wczoraj kilka przecieków, które mnie zaintrygowały i dlatego stwierdziłem, że może warto by się zająć tymi nagrodami na live'ie i powiedzieć, znaczy nie na live, <laughs> tylko teraz, bo ja ich nie znam, nie poznam je na żywo, będę jakoś reagował. Oczywiście to nie są jakieś globy, to nie są Oscary czy Bafty, więc nie będę tutaj skakał, więc też nie ma sensu, żeby to wszystko było na kamerze. Ewentualnie mogę trochę głos podnieść, czy tam się podjarać czymś, ale no wiecie, satelity to nie są jakieś tam nie wiadomo jak bardzo znaczące nagrody w świecie filmu. A zacznijmy od tego, że West Side Story Spielberga miało pierwsze pokazy i niestety ludzie pokochali ten film i twierdzą, że to jest top 3 sezonu. I cóż chcę rzec. Bardzo mnie to boli i <laughs> Michała, i ja zaczynamy kibicować Belfastowi, bo ludzie nieironicznie mówią, że West Side Story może iść po zwycięstwo i no faktycznie to może wygrać Globa za komedię musical, to może być crowd pleaser, to jest Spielberg i no wygrać nie wygra, myślę. O tym pogadam z Michałem jeszcze w grudniowych typach. Ale no to nie jest film, który powinien się podobać europejskiej publiczności, a jak wiemy, Akademia już nie jest tak bardzo amerykanocentryczna, jak była jeszcze parę lat temu. Trochę nam się to zmieniło, więc no tak, ale no dostanie się ten film do Best Picture i pewnie do kilku innych ważnych kategorii niestety. Więc no spośród tylu znakomitych filmowych musicali dostaniemy gówno Spielberga, które jest przepisane 1 na 1 z klasyka, także no zajebiście. I dzisiaj będą pokazy pierwsze Nightmare Alley, więc też chcę wam powiedzieć, że jeżeli nie będzie żadnych nominacji dla Nightmare Alley, to nie ma co płakać. Tak samo do West Side Story, no bo to dopiero wyszło, więc jest szansa, że po prostu satelity tych filmów nie widziały. I co nieco o satelitach jeszcze powiem, żeby nie było lipy. No to satelity to są takie upośledzone globy, to znaczy może nie tyle upośledzone, co one są bardziej, tak mi się wydaje, że one są zrobione faktycznie z miłości do filmów i po prostu ludzie, którzy je przyznają, chcą faktycznie te filmy nagradzać, bo ta gala to nie jest jakaś bardzo medialna, a oni sobie często wybierają faktycznie parę filmów takich z podziemi i nominują je faktycznie, bo im się bardzo podobały. Więc ja szanuję te nagrody. Znaczy, no, nie robię, nie, jakiegoś wielkiego szumu wokół nich nie robię, ale szanuję. I biorąc pod uwagę, że są to pierwsze nominacje w tym sezonie, Globy się mają mało liczyć, BAFTY mają to jury, więc nawet takie nagrody jak Satelity mogą dać pewien bas niektórym filmom. Przypominam, że Satelity w tamtym roku na przykład pierwsze zauważyły Sound of Metal i nominowały to w Best Picture. Więc też no, nie można powiedzieć, że to są nagrody, które kompletnie nic nie znaczą, bo one nam pokazują na przykład to, że kampania jest robiona, tak? Jeżeli zaraz tu przeczytam te nominacje i pojawi się to, nie wiem, Coda w Best Picture albo Mass w aktorach, to znaczy te filmy faktycznie mają jakąś kampanię dobrą i jest wokół nich dalej buzz. Jeżeli się tu nie pojawią, to można się zacząć obawiać, że faktycznie że Apple i Bleecker Street się opieprzają, tak? Chociaż Bleecker Street to wiadomo, że się opieprza, gorzej z Apple. I co? Przechodzimy do tego powoli, bo nie chcę, żeby ten materiał był jakiś długi, bo są tylko satelity. I dobrze, zaczynamy tutaj czytać. Sobie otworzyłem już nominację, zjechałem na sam dół i czekam, czekam, czekam. Dużo scrollowania, dobra, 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 dochodzę już powoli do tego, bo to na Next Best Picture patrzę i tu wiecie, na blogu. Dobra, kostiumy, kostiumy. Belfast, Spencer, Duna, Power of the Dog, Cyrano i Coming to America. Ale to w ogóle, bo to nie są wszystkie te, ale dobrze. W kostiumach jest Coming to America. Czy wiecie, co to oznacza? To oznacza, że Coming to America jest realnym Oscarowym kontenderem, tak jak myślałem, czyli Amazon faktycznie robi kampanię dla Coming to America. I nawet jeżeli w kostiumach się nie dostają, to w make-upie no spokojnie powinno się dostać. Więc tak trochę bym powiedział ciekawie już się zaczyna. No chcę zobaczyć full list of nominees i klikam, ale nie chcę <laughs> działać za bardzo. Wiecie, no problemy techniczne, no to Nagrody Filmowe TV, no to problemy techniczne to jest nasze drugie imię, jakby nie patrzeć. A chcę sobie, może też coś z telewizji omówimy, więc póki jeszcze tego szukam tak dokładnie, to powiem, że obejrzałem Rona Usterkę i super film, super animacja, bardzo, bardzo, bardzo mi się podobała, więc dobrze, już jestem na nominacjach i są kostiumy. Dobra, co dalej? Teraz production design, czyli scenografia. Belfast, Duna, Spencer, French Dispatch, The Power of the Dog i The Tragedy of Macbeth. Nie ma Cyrano, a jak widzieliście, obejrzeli Cyrano, bo było w costume design. I lipa. Niedobrze, że jest Power of the Dog, niedobrze, że jest French Dispatch. Nie ma tu ani The Last Duel, ani West Side Story, więc trochę dziwnie, no bo Last Duel myślę, że na pewno widzieli. Nie ma też Coming to America, więc Oscary nie powinny tego zrobić, <laughs> ale zobaczymy. No ciekawe. Visual Effects, Duna, Eternals, Godzilla vs. Kong, Shang-Chi, The Suicide Squad, The Tomorrow War. Dlaczego to jest The Tomorrow War, to nie wiem, ale jest The Suicide Squad, więc bardzo fajnie. Nie ma Free Guy'a, Co jest zastanawiające, że nie ma Free Guy'a. Nie ma Matrixa oczywiście, bo nie widzieli, ani Spidermana. Więc no dziwnie dosyć nominowali oba Marvele. No nie wiem, no The Tomorrow War jest, więc trochę wywalone w to. Sound, czyli dźwięk. Belfast, Duna, The Harder They Fall, The Last Duel, The Power of the Dog i Tick Tick Boom. Nie ma West Side Story, jest Tick Tick Boom. Z jakiegoś powodu jest Power of the Dog w dźwięku, kurwa, debile. Ale jest The Harder They Fall i The Last Duel. Nie ma No Time to Die. Nie ma Bonda, więc ciekawie. Film editing. Licorice Pizza, Dune, Tick Tick Boom, King Richard, The Power of the Dog, Belfast. Nie ma Don't Look Up. Poza tym całkiem normalnie, tylko że jest Tick Tick Boom do tego. I Power of the Dog. Bardzo mi się podobało Power of the Dog, więc to oznacza, że to może być faktycznie duży oscarowy zawodnik. Zobaczymy, jak to się przyjmie wśród normalnej publiczności w piątek, jak to będzie miało premierę na Netflixie. Dobrze, dalej. Zdjęcia. Tick Tick Boom. Tick Tick Boom za zdjęcia? Aha. The Power of the Dog, The Tragedy of Macbeth, Duna, Belfast, C'mon C'mon. Czy jest C'mon C'mon w zdjęciach? Ja już wywaliłem to. Dałem West Side Story na Oscarach, ale no faktycznie C'mon C'mon dostało nominację na satelitach i ma Złotą Żabę na Camerimage, więc jest to dosyć ciekawe. Dobrze, teraz piosenka. Nie podoba mi się to. Jest Be Alive, King Richard, Beyond the Shore Kody. Jest Koda, jest Koda, jest pierwsza nominacja dla Kody. Jest Colombia Mi Encantos Encanto, Down to Joy Belfast, Here I Am Respect i No Time to Die oczywiście. Dlaczego nie ma Don't Look Up? Czyżby oni nie widzieli Don't Look Up? Jak tak, to trochę słabo. Myślałem, że Don't Look Up to jest film, który mi się bardziej spodoba. Ale no to normalnie w miarę, poza tym Kodą. Ale no wiadomo, tu jest ile? 6 nominacji, no więc poza tym to jest całkiem normalna piątka, która się może powtórzyć na Oscarach, tylko myślę, że Don't Look Up jeszcze się pojawi. Muzyka teraz. I jest Parallel Mothers, tak? Jest Almodovar, jest dobrze. The French Dispatch. O, ja pierdzielę, przestańcie nominować Desplata za każde pierdnięcie, proszę. Duna, The Last Duel, The Harder They Fall po raz kolejny, Spencer i The Power of the Dog.
No, czyli jest podwójny Greenwood, ale nie ma Licorice Pizza, nie ma też Nightmare Alley, którego nie widzieli oczywiście, no bo jakby widzieli, to Nightmare Alley by było chociażby w scenografii. Także no, nie widzieli co najmniej trzech ważnych filmów, więc trochę te nominacje o kandupę rozbić, jakby nie mogli poczekać. No spoko. Ojejku, ojejku, adaptowany scenariusz, ojejku. Jest Duna, The Power of the Dog, Macbeth. Macbeth jest scenariuszem adaptowany. Przestańcie nominować ludzi za przeniesienie sztuki 1 do 1 na ekran. To nie jest scenariusz. Nominujcie chociaż Szekspira, a nie Coena. Ja pierdzielę. The Lost Daughter, Passing i Coda. Dlaczego Passing? Ja lubię Passing, ale ten scenariusz nie jest dobry. Ugh. No ale ważne, że Coda jest. Za to nie ma Tick Tick Boom, które mi się tak podobało, i nie ma In the Heights, więc ja nie wiem, co oni robią. Dobrze. Oryginalny scenariusz. Nie! A Hero jest! Farhadi jest w scenariuszu. Nie! Poza tym Belfast, C'mon C'mon, Licorice Pizza, Parallel Mothers i King Richard. Czyli nie ma Don't Look Up, nie ma Being the Ricardos, nie ma... Wszystkiego nie ma. Losowe filmy dali. <laughs> Spoko. Reżyseria. Aha. Denis Villeneuve, Duna, Jane Campion, Power of the Dog, Kenneth Branagh, Belfast, Lin-Manuel Miranda, Tick Tick Boom, Paul Thomas Anderson, Licorice Pizza i Reinaldo Marcus Green, King Richard. Dlaczego Tick Tick Boom jest w reżyserii, nie ma w scenariuszu, nie mam pojęcia. Poza tym całkiem normalnie. No, takiej prawie piątki spodziewam się na Oscarach, tylko że zamiast Greena i Mirandy oczekujemy Del Toro. Ewentualnie Spielberga po wczorajszym, także nieciekawie. Dokument. Dokument to jest bardzo ciekawa kategoria. Zacząłem nadrabiać dokumenty, więc no spoko. Oni nominowali, widzę, każdy dokument, jaki się dało, bo tych nominowanych jest w pizdu. Jest Ascension, Brian Wilson Long Promised Road, cokolwiek to jest. Jest oczywiście Flee, Introducing Selma Blair, Julia, też nie wiem, co to jest, Procession, Summer of Soul, The Rescue, The Velvet Underground i Val. Val jest zajebisty, Val jest najlepszym dokumentem tego sezonu, jak póki co. I no spoko nominacje, no co mam powiedzieć. No, pff, gitara jest.
No dobrze, to teraz co? No to dokumenty są dziwne, no nominowali The Velvet Underground, nie ma The Sparks Brothers, a jak już się bierzemy za dokumenty muzyczne, no to wydawałoby się, że to jest główny zawodnik, ale może nie. No w każdym razie, no co, jest The Rescue, jest Procession, jest Flee, Summer of Soul, no wszystko takie normalne dosyć. Dobrze, co jest dalej? Animacja. Czy będzie ten Ron Usterka? Zobaczymy. Jest Encanto, Flee, Luca, tylko nie Luca! The Mitchells vs. The Machines i Vivo. Vivo, czyli kochają Mirandę. Po prostu kochają Mirandę. Dali mu nominację za reżyserię. Czyli tutaj po prostu nie ma Belle. Może nie widzieli Belle, no bo to było tylko w Cannes, tak? Więc mogli po prostu nie widzieć. Motion Picture International. Tu oczywiście jest 5000 filmów i pół. Nie no, to chyba wszystkie akurat są zgłoszone do Oscara. Więc no trochę nam to pomoże w typowaniu shortlisty, więc jest A Hero z Iranu, Compartment Number 6 z Finlandii, Drive My Car z Japonii, Flee z Danii, Prayers for the Stolen z Meksyku. Dlaczego? No ja pier... Pff. The Good Boss z Hiszpanii, The Hand of God z Włoch, The Worst Person in the World z Norwegii i Titane z Francji. No takie normalne w miarę, nie? No na pewno te wszystkie filmy będą na shortliście, więc tutaj się nie popisali. No może nie Meksyk, ale no, nie wiem, czemu to jest Meksyk, <laughs> szczerze mówiąc. Bardzo, bardzo zły wybór. No spoko. Dobrze, zaczyna się. Motion Picture Comedy or Musical. Cyrano. O kur... French Dispatch jest w tej kategorii. I ja nie wiem, dlaczego jest French Dispatch? To jest najlepsze gówno chyba w tym roku. To max co jest. O Jezus. Czemu to jest Respect? Dobra, przeczytam to jeszcze raz. Cyrano, In the Heights, Licorice Pizza, Respect, The French Dispatch, Tick Tick Boom. Dlaczego tu jest The French Dispatch? I jakim cudem Respect jest komedią? Ale no dobrze, bo nam to pokazuje, że na Globach Licorice Pizza będzie komedią. Więc będzie się biło z West Side Story i z Don't Look Up. Właśnie nie ma tu Don't Look Up, czyli na pewno nie widzieli Don't Look Up, bo to nie jest tak, że im się nie podobało, po prostu nie widzieli. Ale jest In the Heights, jest In the Heights, moje ulubione, więc gitara. Motion Picture Drama jest, nie wiem, czy jesteście na to gotowi. O, jest jakiś losowy film, o którym nikt nie słyszał, czyli Satelity w formie. Jest Belfast, jest Coda. Zajebiście, że jest Coda, zajebiście, że jest Coda, to znaczy, że Coda ma marketing robiony, więc jest dobrze. Jest Duna, jest East of Mountains, z którego producentem jest Quiver Distribution, więc <laughs> nie wiem, co to jest. Nikt chyba nie wie. Jest King Richard oczywiście, Spencer. Spencer.
Spoko. The Last Daughter, o, aha. I The Power of the Dog. Czy czegoś nam tu brakuje z Best Picture? No brakuje nam Don't Look Up i West Side Story, tak? Ale no to już i Nightmare Alley, ale tego po prostu nie widzieli. Poza tym, no to wszystko jest w miarę normalne. No, znaczy, no dowalili tym French Dispatch, dowalili East of Mountains, ale poza tym normalne. I teraz, drodzy Państwo, kategorie aktorskie. Więc, no, bym powiedział, to one są najciekawsze. Także, no, zaczynamy od Supporting Role. O Ciarán Hinds, Belfast. J.K. Simmons, Being the Ricardos. Widzieli Being the Ricardos i nie nominowali tego filmu w żadnej kategorii poza Simmonsem. Co jest nie tak? Co jest nie tak? Jest Jamie Dornan, Belfast, Jared Leto, House of Gucci. <laughs> Ojejku. To ja teraz pobawię się w Jareda Leto i przeczytam resztę nominacji jego głosem. Jest Kodi Smit-McPhee za The Power of the Dog i Robin de Jesus za Tick Tick Boom. Także nominujcie mnie też, bo wiesz, nie zasłużyłem, bo też umiem parodiować stereotypowego Włocha, też umiem, też umiem, więc może też mnie nominujcie, co? Ale no, <laughs> no nie ma Jasona Isaacsa, nie ma Mass, nie ma Troya Kotsura za Coda, nominowali Codę w Best Picture, te nominacje są takie głupie. A jest J.K. Simmons za Being the Ricardos, którego nie ma w żadnej innej kategorii. O co tu chodzi? Ale no, czy mamy top 5 Oscarowe? No teoretycznie mamy, bo jest Hindis, jest Leto, jest Dornan, no Smit-McPhee jest, więc no jest ciekawie na pewno. O Jezu, o Jezu, aktorka drugoplanowa. Aunjanue Ellis, King Richard, Balfe Belfast, Judi Dench, Belfast, Kirsten Dunst, Power of the Dog, Marlee Matlin, Coda i Ruth Negga, Passing. Nie wiem, czy chcę komentować tę kategorię, <laughs> bo Judi Dench, no to gratuluję. Dobrze, teraz główne kategorie aktorskie, tak. Aha, aktor w komedii musicalu to jest tylko Andrew Garfield, Anthony Ramos i Peter Dinklage. Zajebiście. Aktorka w komedii lub musicalu jest Alana Haim za Pizzę. Nie, tylko nie ona. Tylko nie ona. Dlaczego? Dlaczego? Dobrze, Jennifer Hudson, respekt. Jest Melissa Barrera za In the Heights. Kocham cię, Melissa. Oficjalnie ci mówię na YouTubie, kocham cię. Napisz do nas ten w komentarzu, że uwielbiasz ten kanał. No, to jest najlepsza nominacja tego sezonu.
I bardzo mi się podoba, że taka nominacja została zrobiona. Satelity są od dzisiaj oficjalnie moimi ulubionymi nagrodami, że nominowali Melisę, więc no szanuję bardzo, szanuję taką nominację. To jest najlepsze nagrody sezonu. A poza tym jest jeszcze Renate Reinsve za The Worst Person in the World. Czyli jakieś szanse teoretycznie Oscarowe ma. Dobrze. O Jezus. Aktor w dramacie. Benedict Cumberbatch, The Power of the Dog i jest Clifton Collins Jr. za Jokeja. Ja nie wiem, jaka kasa tam musiała przejść, że ten człowiek się utrzymuje, bo nikt nie zna tego filmu, nikt nie widział tego filmu, ale on się utrzymuje na Gold Derby, utrzymuje się na Awards Watch i dostaje pierwszą nominację. To jest jakiś film, który nie istnieje chyba i to, nie wiem, prognostycy wymyślili, teraz bekę mają z tego, bo ja nie wiem, no. Dobrze, dalej jest Denzel Washington, Macbeth, Joaquin Phoenix, C'mon C'mon, Tom Skerritt, East of Mountains, znowu, i Will Smith, King Richard. Czyli no tu w miarę normalnie jest Smith, jest Phoenix, jest Cumberbatch, Cyrano było, brakuje DiCaprio, którego nie ma. Nie ma, bo nie obejrzeli filmu i w sobie normalnie. Aktorka w dramacie. Jessica Chastain, Tammy Faye, Kristen Stewart, Spencer, Lady Gaga, House of Gucci, Nicole Kidman, Being the Ricardos, Olivia Colman, The Lost Daughter i Penelope Cruz, Parallel Mothers. I to są prawie wszystkie, to są wszystkie nominacje, ale rozdali parę nagród i rzygać mi się chce, jak je zobaczyłem. Bo jest nagroda za najlepszy debiut reżyserski i wygrała go Halle Berry za Bruise, który jest... Ten film jest odrażający, on jest tak okropny. Ja się spodziewałem, że to będzie przeciętniak sportowy, ale tego filmu się po prostu nie da oglądać. On jest reżyserowany. Ej, może jednak Satelity nie są moimi <laughs> ulubionymi, ale Suicide Squad wygrał za kaskaderstwo i Val Kilmer dostał specjalny humanitarian nagrody. Nie ma żadnej nominacji dla Mass. Nie ma prawie żadnej nominacji dla House of Gucci. Nie ma nominacji chyba za kostiumy, nie było, tak? Tammy Faye została zgaszona jak pet, więc bardzo dobrze, że ten film ma tylko jedną nominację. Trzy, bardzo dobrze. No, pokazała nam się parę rzeczy, ale no te nagrody niczego nie zmieniły. Pokazują tylko, że Bleecker Street nie potrafi robić kampanii i że Jockey faktycznie istnieje. To nagroda taka bardziej zabawa, no bo nie ma co robić, to omówmy sobie satelity, bo czemu nie?
No Being the Ricardos im się ewidentnie nie spodobało, skoro widzieli i zdecydowali, że zasługuje tylko na nominację za Kidman i J.K. Simmonsa. Ale wydaje się, że J.K. Simmons może się dołączyć do konwersacji oscarowej. Więc trochę hype. I tyle na dobrą sprawę można wyciągnąć z tych nagród, bo one nic poza tym ciekawego nie powiedziały. Powiedziały, że im się bardzo Tick Tick Boom podobało i mi też się bardzo Tick Tick Boom podobało, więc no nie wiem, mam z nimi zbić pionę, ale jest Melissa nominowana, więc wybaczam im wszystko. Najlepsze nagrody sezonu. <coughs> Oj, przepraszam was bardzo, <laughs> ale no mówię, chory jestem, więc będę kończył. Dziękuję za wysłuchanie mnie mimo problemów z mówieniem trochę <laughs> przez ten nos, ale no fajnie. No i sezon nam się powoli rozkręca, także zostańcie z nami, zostawcie palce do góry, zostawcie komentarz i napiszcie w komentarzu, czy Melissa do nas napisze na nagrody filmowe TV małpa gmail.com, że też mnie kocha. Także do zobaczenia i trzymajcie się w tym sezonie, bo West Side Story nas zniszczy wszystkich. Do widzenia.